Mam 3 minuty, żeby uciec diamentowemu łowcy.
Ej, a w ogóle się noc robi, więc skończysz od nowa. Jest na wszystko, jest czas.
Chat, are we cooked?
Wyjątkowo.
Wow, ej, ale tak akurat mnie dobrze. Ty mnie strapowałeś z tymi owcami! Gdzie ty poszedłeś?
Jest.
Dobra, ja jestem wystakowany, idę po ciebie.
Jak wystakowany dosłownie miałeś od początku diamentowego seta.
Wystakowany dysk jestem.
A, wystakowany dysk mnie goni.
No zwłaszcza w No Poop Life.
Co ja zrobiłem? To jest takie stresujące dla mnie.
Nie mogę cię trafić. Ile masz czasu? Pół serduszka mi właśnie zabrałeś. Dokładnie to czas mi zabrał. Co, brat?
Nie. Straciłem głodek, ale 3, 5 sekund.